No więc zobaczcie, jesteśmy sobie na szczycie Zugspitze, e, najwyższy szczyt Niemiec, ale to z drugiej strony, pokażemy wam później. A z tej strony jesteśmy po stronie austriackiej, Eibsee. Z tej strony możecie też wjechać na Zugspitze kolejką. My natomiast wjeżdżaliśmy od e, z Ehrwaldu, e, ze strony austriackiej. Tu jak widzicie opis panoram gór, co tu można zobaczyć. E, tu już trochę wyblakło. Tą kolejką my sobie wjechaliśmy z Eberswaldu. Zobaczcie, jakie praktyczne e, wioski. I zobaczcie to. Jesteśmy ponad chmurami. One sobie normalnie krążą. Tam po stronie niemieckiej za chwilę sobie zjedziemy. To co widzicie, to jest lodowiec, topniejący lodowiec. Forma lodowcowa, więc tam będziemy za chwilę. Ale no właśnie, skoro mowa, to to była kiedyś też granica. Eee, właśnie, zobaczcie.
E, austriacka strona, panorama. Największy szczyt cztery tysiące. Glockturm i coraz niżej na niemiecką stronę. Ale zobaczcie. E, jesteśmy, tu jest restauracja. Tam już widzimy niemiecką stronę. I to było dawne przejście graniczne, słuchajcie. Fajnie, nie? W środku jest jeszcze muzeum jakieś, za chwilę je pewnie zobaczymy. I e, z tamtej strony widzimy właśnie stację kolejki do Garmisch-Partenkirchen. Okej, do później. No to dzień dobry w pierwszym momencie, słuchajcie. Muzeum budowy, budowa muzeum tysiąc osiemset dwadzieścia, jakieś pierwsze próby, ale kolejka właściwie zaczęta w dwudziestym czwartym. I no, widzimy kolejne etapy rozwoju, w dwudziestym szóstym otwarta. A tu są kolejne etapy rozwoju kolejki. E, od w pięćdziesiątym drugim przebudowana na nowsze wagoniki. Parę lat temu zresztą też przebudowana na kolejne, nowe, pojemniejsze, na takowe. Zobaczcie. A tak w ogóle to były pierwsze wagoniki, które tutaj jeździły. Takie maleństwa, słuchajcie. Fajne, nie? No dobra, ludzie, jakby było mało atrakcji, to idziemy sobie, nie? Ja, Anwa. O, what is darunter? Hu. Zobaczcie, ludziska. Hopla. Góry. Tirol Zugspitze Arena. Zobaczcie, tu jest cały e, austriacki plac gór e, szczytu Zugspitze. Fajne. No dobra, słuchajcie. To idziemy na... Idziemy do Niemiec.
Yes.
<laughs> Herkenenjulidit? Poznajecie to?
No i witajcie w Bayernie, słuchajcie. Bayern, Germany, Niemcy. Tak. A tam idziemy do Tyrolu, skąd przyszliśmy. Hej, hej. E, startujemy z lodu. Tak, słuchajcie, jestem na lodzie. Co by nie było. Jakieś, o, właśnie się poślizgnąłem, zobaczcie. Jakieś trzysta metrów poniżej Zugspitze. Macie stację meteorologiczną na lodowcu. Tak, tutaj. Zobaczcie, resztki lodowca, który się tu jeszcze ostał. Z taką fajną kapliczką. Jest tu też restauracja. Także możecie sobie tutaj zjeść. Tak wygląda resztka lodu w lecie przy dwudziestu ośmiu stopniach na dwa tysiące sześćset metrach. Fajnie, nie? I zobaczcie, jak malutkie są ludziki tam. Oni właśnie się wspinają na górę. Cześć.
No dobra, słuchajcie, to jesteśmy w muzeum, ale ja, jak oczywiście ja, co nie, musiałam coś zrobić, nie? Więc oczywiście coś pokręciłam, wszystko stało w miejscu. Ja oczywiście coś pokręciłam, teraz muszę zadzwonić, nie? Halo? Eee, koła się rozkręciły. Ale zobaczcie, maszyneria ruszyła. I tak to normalnie, słuchajcie, działa. Na wyciągu. Patrzcie. Motory pod ciśnieniem, tak to przynajmniej kiedyś działało. Fajne, interaktywne muzeum, słuchajcie. Bardzo fajnie zrobione. Już mi się podoba. Przy odrobinie dociekliwości możecie zobaczyć sobie fajne rzeczy. Także zobaczcie, jakie motory. Zobaczcie, na jakich linach to w ogóle pracuje, nie? Technische schema. <laughs> No dobra, słuchajcie, to Garmisch-Partenkirchen nie jest za łaskawe. No nie jest. Zobaczcie, zdążyliśmy uciec z góry. Przyjechaliśmy, pada, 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 pada. Dobra. Więc co robimy? Oczywiście zjedliśmy, dobrze zjedliśmy w centrum Garmisch-Partenkirchen. Restaurację widzicie na przebitce, gdzie jesteśmy. Cena średnia jak na strefę euro. My nie narzekamy.
Eee, co tu jest? A zobaczcie sobie sami. Starczy? Dobra. <clears throat> Więc my w tym momencie kończymy. Ja Wam dziękuję. Eee, za chwileczkę płacimy i jedziemy na naszą lokację do spania. A, no właśnie, tak płacimy. Bo ostatnio są dziwne paranoje, że jeździ się i się dziwi, że nie dostaniemy zniżki, ale dlaczego nie dostaliśmy zniżki? Słuchajcie, normalni ludzie płacą i ewentualnie potem mogą oceniać, a nie, że po prostu zniżka albo tu nie, albo wystawi złą opinię. Tak to nie działa. Tyle w temacie. My płacimy i za chwilę jedziemy dalej. Na razie dziękujemy. Hej!